Hej, halo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony M T H i witam was w nowej serii. E, najprawdopodobniej ją nazwę Podziemny Minecraft z M T H, albo nie wiem, Podziemia z M T H, gdyż jesteśmy na mapie kolejnej z zadaniami. Mam je gdzieś wydrukowane, w tej chwili ich nie widzę, gdzieś tutaj, nigdzie na biurku, najprawdopodobniej mam je gdzieś indziej, w każdym bądź razie na komputerze je na pewno mam, więc wszystko będzie ok. Więc dostaniecie je albo w opisie, w co wątpię, bo nie będzie mi się chciało tego kserować, czy nie kserować, tylko wklejać, bo jestem zbyt leniwy. Ale może je przeczytam w następnym odcinku. Drzwi mi skrzypią. Yy, I co? I co, i co? Jeżeli to słyszeliście, to był mój pies, jebnął drzwiami, mam przez niego w ogóle całe drzwi zepsute. Piesku, wyjdź. No wyjdź, Tytan. Tak, mój pies nazywa się Tytan. Eee, I co? Mm. I w końcu mam jedną ze swoich ulubionych rzeczy, czyli podziemia. Uwielbiam po prostu w Minecrafcie podziemia. Genialne. Jak dla mnie. Zawsze pamiętam z Lokim kiedyś, jak jeszcze Loki też grał w Minecrafta, tak, Loki grał w Minecrafta. Mm, chcieliśmy sobie założyć serwer i tam wykupić serwer i zrobić jakby cały, cały czas zrobić jakieś podziemne miasto, inne takie. I co najprawdopodobniej będę starał się odtworzyć wam w tej serii. Co by tu mamy? Dobra. E, zaczniemy sobie od zebrania tego drewna, aby zrobić crafting table. A potem już... E, mm, a potem, potem, potem rozszerzać się. Ale to jest ogólnie tylko taki odcinek zapowiadający serię. Powiem wam jeszcze coś, co nie jest bardzo istotne, ale przyda się. Może. Mm. W każdym bądź razie nie mogę wydostać się na powierzchnię. E, sprawdzałem to już sobie wcześniej. Nie mogę, a dlaczego? Bo na samej górze jest bedrock, przez którego się nie mogę przebić. Bo się nie da. Oczywiście. Zróbmy sobie kilof, zbierzmy trochę kamienia. Na szczęście kamienia będę miał pod dostatkiem. A, tak. W tej skrzyni mamy jaja, które będą nam potrzebne oczywiście do zespełnienia. Kur, innych takich, kur, krowa, owca, świnia, osadnik, wilk, ocelot.
I to wszystko oczywiście mogę się tutaj bardziej rozbudowywać, co oczywiście to uczynię. Najprawdopodobniej zostawię to bardzo, może dobra, nie bardzo, ale w miarę nienaruszone. Tylko po prostu przebiję się przez jedną ścianę, pójdę w jakimś kierunku. I co dalej? I tak będzie to się poszerzało, to będzie odcinek zero i pół jakby, bo to tylko zapowiadam, zapowiadam tylko dopiero tą serię. Yy, I co, i co, i co dalej, co dalej? Mm. No, chciałem, chciałbym bardzo tą, tą serię z kimś nagrać, ale po prostu nie mam z kim. Znaczy, może i bym miał, ale to musiałbym pogadać, ale nie wiem, czy on by się zgodził, abym to wrzucał na YouTube. Bo... Mm. Bo nie wiem po prostu. Nie wiem, bardzo możliwe, że w poniedziałek go zapytam, bo w momencie, gdy to nagrywam, jest piątek. Tak, jest piątek, wszyscy idą na jakąś imprezę czy coś, a ja siedzę w domu i nagrywam Minecrafta. Jest to trochę smutne, ale zaraz przychodzi do mnie Loki. Idziemy pograć w piłkę do kolegi i potem idziemy do kina. Ja, ogólnie, kurwa, w kinie to my jesteśmy chyba w każdy piątek. Cóż, a, to właśnie, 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 muszę zmienić poziom trudności, żeby nie było zbyt łatwo. Mm, osadnik, co z nim możemy handlować? His name is Bob. He is a survi- survivor like you. Cześć, Bob. Poszerzę ci to kiedyś i będziesz miał drugiego osadnika takiego jak ty. Masz zielone oczy. dziesięć gravelów i jeden szmaragd za dwa krzemienie. Nie opłaca mi się to. <laughs> Kurwa, jak będę bił gravel, to z tego dostanę nie, krzemień. Tak, to jest krzemień, krzemień. Więc mi się to nie opłaca totalnie. E, ale dobra, bo to będzie naprawdę krótki odcinek. Mm, jedyne co zrobię, to jeszcze pójdziemy sobie w stronę piekieł. Zobaczymy, co tam mamy. Bl, <laughs> zabawne są te dźwięki. A tam nie mogę. A mnie coś ścięło. Ale już się naprawiło. Tam przejść nie mo... Fuck. Jezus, już się bałem, że mi zgasi portal. Ale byłby fail. Hehe. No ale tak, widzimy, to mamy piekło. Będziemy musieli iść do piekieł. Oczywiście chyba w piekle też mam jakieś zadania. Ale dobra, na razie, żebym jednak mi nie zgasił tego portalu, to się odsuńmy lepiej. Mm, odsuńmy, w sensie wyjdźmy stamtąd. I co? I nawet już przy was obiorę kierunek mojej podróży. Chwilę, bo mi się coś zlagowało. O, nawet ładna pogoda jest za oknem, co mi się bardzo podoba. Pójdziemy sobie w tą stronę, gdzie wykopaliśmy węgiel.
Mm, I czy od razu sobie sadzą... O, więcej węgla, co mi się bardzo, bardzo podoba. Ogólnie już wam mówię, na jakim jesteśmy poziomie. sześćdziesiątym piątym. sześćdziesiątym piątym. Czyli spawn był na spawn był na sześćdziesiątym szóstym. Ogólnie co będę robił w tej serii? Zadania. <coughs> Fuck, sorry. A i czemu nie było odcinków? Bo byłem chory i miałem beznadziejny głos. Mm. Ale serio, jeżeli by... Możecie teraz mało co widzieć, więc zrobię jednak pochodnię jedną. No jedną w sensie cztery. I postawię ją wam tutaj, żebyście więcej widzieli. Jeżeli by tamta osoba zgodziła się ze mną nagrywać, nie miałbym nic przeciwko, naprawdę. Yy... Bo mi byłoby raźniej, miał byłoby mi raźniej i łatwiej, ogólnie przyjemniej mi było nagrywać to z kimś Lokiemu, co się zepsuło z Minecraftem, a stwierdził, że drugiego gift code'a, w sensie coś mu się z kontem stało, nie wiem, może jak za długo nie używa, to potem mu się jakby to cofa, wątpię, żeby tak było, ale coś mu się zepsuło w każdym bądź razie. I yy, stwierdził, że nie będzie kupował drugiego gift code'a. Jego strata. Hehehe. Nie, dobra, żarcik. Mm. <laughs> Dobra. Ale od chuja jest tego węgla. Skończę sobie na nim kilof i tak pewnie nie zdążę całego wykopać. No właśnie, padło. Ile? dwadzieścia dziewięć, ale mniej więcej tak pójdziemy sobie chyba w tym kierunku. W sumie nie, bo teraz znalazłem węgiel, to pójdziemy sobie w tamtą stronę. I co? Wiem, że to jest krótkie, bo to miało być krótkie, więc, więc tak sobie tu skończymy. A ogólnie, właśnie, właśnie, właśnie. Yy, na koniec tego filmiku wrzucę wam intro tej mapki, jak, które jakby zapowiadało całą tą serię. Serię, Boże. No, tą mapkę z zadaniami, ktoś bardzo fajnie przemyślał to i zrobił intro do tego. Jak to się stało, że jestem w tych właśnie... w tym miejscu, czyli w tych kopalniach. Dlaczego tu jestem? Zobaczycie już za kilka sekund, a ja się na razie żegnam. Hej, halo, siemano. Zapraszam na oglądanie te, tych odcinków moich, bo to komentowania przede wszystkim. Yy, I to tyle. Nara.